Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Amatorskiej Strefy ASG. Dzisiaj ponownie jesteśmy na PNM-ie. Jak zwykle dobrym składem, za mną mocny.
No to będę w telewizji.
<laughs> Nero, jest ekipa, jest Marwoj, Szpila, czyli klasyczny zestaw i Rambo.
Siemandergo. Siema.
I gramy na PNM-ie. Więc jeśli macie ochotę, zapraszam na odcinek. Ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę, proszę zostawcie komentarz, bo komentarze ponoć są bardziej cenione przez YouTube'a w tej chwili niż łapki w górę. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek się Wam spodoba. Zapraszam, jedziemy z PNM-em. No to startujemy. Najpierw chrono i podział na drużyny. Także chłopaki pędzą, widzę pełni energii.
32 zapraszam.
Jo.
Dobra, dziękuję.
Ile? 1,84. 1,84.
Musiała mi się ubić sprężyna. A mi idealnie.
No.
Ale to było wszystko.
No widzisz, to tak jak żeśmy to chrono robili. A to też do widzów, bo nagrywam, że no, kolejne chrono tak naprawdę do poprzedniego odcinka, nie?
No dobra. To ma takie same jak mam ja.
<laughs> Że wiesz. A pamiętasz u ciebie 1,86 chyba było.
Ale to na twoim, tak?
No, na moim, no.
1,86.
No. A no.
80 tam pod 87 delikatnie podchodzi. Ty musisz w lewą stronę, że będziesz kurna kompozytem dostawać.
Serdecznie na pierwszej niedzieli miesiąca, 6 października, piękna, złota polska jesień.
Tu się zajebiście gra, jak jest 60%.
Imieniny Artura, tak. Dziękuję. Słuchajcie, dzisiejszy scenariusz to wyścig szczurów. Kto grał scenariusz, ręka w górę? Jest. Znajdują się znaczniki od 1 do 10. Waszym zadaniem jest zebranie wszystkich tych znaczników do skrzyni transportowej.
Dobra, pierwsze rozdanie. Nie wiem, czy to było słychać, ale jest 10 punktów. Mamy skrzynię, do której musimy zbierać te punkty. I na początek szukamy numeru. Nasza jedynka jest ponoć po drugiej stronie, ale stwierdziliśmy, że nasza grupa będzie blokować im jedynkę, a tamta grupa będzie szukać naszej jedynki i potwierdzić, czy ona tam jest. Wtedy będziemy szli po nasz numer 1. Mam nadzieję, że to dosyć jasno wyjaśniłem. No i dobra, no i co, jedziemy, nie? Dzisiaj klasycznie z repliką, z krytakiem, z dużym magazynkiem. Na PNM-ie jest to możliwe, więc czemu sobie nie poszaleć. Więc jeśli macie ochotę oglądać dalej, zapraszam, jedziemy. Gdzie się schować? O, ktoś do mnie naparza. Tak? Gdzieś z tamtej strony.
Dobra. Szpila, chodź tu bliżej do mnie. Będziecie pilnować. Nero, Seba, cofnijcie się do bazy i weźcie skrzynię ze sobą. Sztorm, kontakt z prawej słyszę jest. Dostał? Sztorm, wycofajcie się, wycofajcie się, jak możecie, to się wycofajcie. Dobra, do wszystkich trzymamy. Tutaj mamy jedynkę, chłopaki odkręcają powolutku. Oni są na samej górze, zdejmują tabliczkę teraz. Także pilnujemy całej samej górki. Ci do tych, co są na górce, my ich tutaj flankujemy. Uciekli teraz. Dwóch uciekło. Także spokojnie. Dobra, robimy tak. Nero, idziesz ze mną, wy dwach stajecie tu jak najbliżej i mnie osłaniacie, tak? Nero, chodź. O kurwa. Marwoj! Szpila! Osłona! 50 metrów przede mną na mojej 12.
Daj mi do tego miejsca, żeby ktoś widział pod nami, żeby do nas nie biegli.
No dawaj, dawaj, dawaj! Dostał. Dobra. Uff. Na drugą górkę, że tak powiem. Tutaj żeśmy zeszli bez problemu tak naprawdę, a teraz żeśmy się zakampili, gdzieś tu snajper się czai. Mocny zszedł. Tutaj ktoś jeszcze schodzi. Gdzieś ktoś tutaj mocno naparza. Ale ni go nie widać. Ja tam za duży kąt jest, nie. Pod tym kątem ja go tam nie zdejmę, nie? Gdzieś tu oni są, Rambo, nie? Gdzieś tu. Gdzieś tam leży, uważaj. A cię wyciągnął. Dostał! Wyjąłem go.
Chodź, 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 chodź.
Widzę, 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 widzę. Widzę, widzę, widzę. Tylko to są nasi?
Nie, zabili nam mojego, to ja do nich walę.
Czekaj, jeden schodzi. Jeden schodzi. Widzę go.
Chodź tu, Sikora. Przeładowuję.
Aż kurwa.
Sikora, dawaj do mnie.
Aż nie wierzę, że dostał.
No ale nie tak blisko. 20 metrów jest gościu, możemy do niego nawalać.
Dobra.
Można dostać, do niego trzy karabiny waliły.
Oj.
Tam jest gość na lewej. Ej, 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 plecy.
Gdzie?
Tam chyba jest, wiesz, za drzewem.
Ja.
Żółty, no. No to wygląda. Tak, żółci, żółci, żółci.
Jest, jest.
Sikora, cofaj! Sikora, roluj!
Na pewno nie są na... <laughs>
Sikora, roluj! Dawaj, dawaj, tam dalej, dalej, dalej. Uważaj na przód, karabin jest. Tam, przód. Moja 12, moja 12, nie wychylaj.
Plecy, plecy.
Nie, nie, tam, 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 tam. O, dokładnie.
Z 10 metrów, kurwa, strzelałem, ja mówię, nie strzelaj. Bo ja nie chciałem strzelać, bo... Ale on strzelał to.
Nie wiem, ja jestem już w okrążeniu tak naprawdę, nie? Mam tylko Morwoja z jednej strony z Nero, a ja siedzę tutaj z dwoma chłopakami, nie wiem z jakiej drużyny.
Z waszej.
Co?
<laughs> Z waszej.
<laughs> Z naszej?
No...
Znaczy tak, tak, ale w sensie, że nie ze sztormu.
Nie, nie. Ty wychyla się, nie wiem,
On się wychylił, ja strzeliłem do niego, ale się schował i teraz widzę, że go nie ma, nie?
tam dwóch było, ale mówię, kurwa, za blisko. On do mnie pierze.
Nie, tu... Tu mam cały czas typa.
Tak. A, nie, myślałem, że ten, naprawdę, kurwa.
Siem.
Tak jak do mnie biłeś, ja leżałem za dużym drzewem.
Aha.
Tam było jeszcze, kurwa, takie ścięte drzewo.
Aha.
I jeszcze, kurwa, taki gówien od chuja, więc te kulki koło mnie, kurwa, latały, nie?
Aha, nie. Dobra, spoko.
Żeby nie było, wiesz.
<laughs> Ta, lu.
Jakby się, kurwa, uparł, że, kurwa, dostałem. Mówię, no dobra, no nie, kurwa, wiesz.
No i chuj. No, dobra.
A, to przepraszam cię najmocniej.
Nic się nie stało, luz.
Sorry.
<laughs> Dobra, pójdziemy tędy szeroko tam aż i spróbujemy ich zajść, wiesz? Odepchnąć ich aż do respa, nie? Dobra.
To co, góra?
Nie, dół. Okej, tam jest nasz. Tam jest nasz. Dostał. Teraz wszyscy na prawo, panowie. Patrz, widzę go.
Trzecia próba. Lewa strona się okazała bez sensu, bo tam nie ma numerów, które musimy zdobyć. A numer 2, który cały czas chcemy zdobyć, jest na środku planszy. A w związku z tym, że oni zajęli górkę, musimy zająć górkę. Próbujemy ją od prawej strony zająć, nie? Dobra. Marwo, idę do przodu. Dobra. Marwoj! O! Dobry jest. Nie wiem, gdzie on jest, kur... Gdzieś tam, nie? Dobra, se skoczę, kurwa. Dobra.
Czwórka wiemy, gdzie jest.
No tak.
Ale nie wiemy, gdzie jest piątka i szóstka.
Dobra, mamy już numer 3. Mamy skrzynię, jest skrzynia. Chłopaki sportu dzielnie ją przytargali. Teraz chętny do odkręcania.
Tak, tylko tutaj potrzebny jest śrubokręt.
Nie, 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 odkręcasz tu z boku.
Szóstka jest na dole.
Dajesz, dajesz.
No.
Czekaj, przeproszę cię.
Mamy jedynkę, mamy dwójkę, mamy trójkę.
A gdzie mamy jedynkę? A dobra.
Jest jedynka tu obok.
To daj po kolei, żeby było. Dwójka za jedynką.
Okay. Mamy jedynkę.
No to daj dwójkę.
Mamy dwójkę.
To będzie trójka.
Teraz będzie trójka. Dobra. No co, bierzemy skrzynię do respa i zobaczymy, jak wyjdzie, nie?
No czwórka jest...
Tam koło kamienia.
Tak.
No trzeba się zebrać może na respie w grupę całą i pójdziemy.
No oczywiście, dlatego wracamy na respa i...
Czy nikt przez przypadek nie widział piątki albo szóstki, bo tego nie zlokalizowaliśmy.
Właśnie nie.
Szóstka jest na dole, tam gdzie była dwójka, razem z ósemką żółtych.
Tak?
Aha.
A, czyli no to teraz szukamy piątki.
Mhm, na jednym drzewie na dole.
Piątki jeszcze.
Potrzebujemy piątki.
Jo.
Dobra.
On odkręcił się, zmęczył, to teraz wynoście, kurwa.
To wiemy, gdzie jest czwórka?
Tak. Czwórka jest przy kamieniu, tam przy, gdzie była, plecami staliśmy do niej na odprawie, o.
Czyli czyścimy, odbijamy, wracamy.
Tak jest. Siemano! Siemano YouTube!
A czy pan nagrywa?
Zachowujemy chronologię, idziemy po czwartą. Mamy skrzynię, zebraliśmy ekipę. W lewo, w lewo panowie. W lewo. Dawajcie panowie, dawajcie, w lewo idziemy.
Dobra, idziemy.
Jak się da, to w lewo. Drogą, drogą.
To jest cywilizowana wojna, słuchajcie.
Zostawmy trochę miejsca. Spokojnie, odstępy zostawmy. Trochę dystansu takiego, nie? Spokojnie. Słuchajcie, do wszystkich bierzemy numer 4. Numer 4 jest przy kamieniu, tam gdzie była odprawa. Staliśmy do czwórki plecami, tak? Wszyscy kierują się na to miejsce, kurwa. Obojętnie gdzie jesteście. Bo tam port miał iść, nie? Drużyna. To byśmy mieli pewność, że wiecie, mamy lewą krytą, nie? Byśmy pilnowali tylko prawej, nie? Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Rambo, kurwa, powoli, bo kapelusz zgubisz. Tak, tak, zaraz tu, kurwa. Tylko nie wiem, gdzie jest piątka, kurwa.
A szóstka? Jest gdzie? Bo siódemka jest tu u góry też, nie?
Tak. O. Dobra, no to... O. Dawaj skrzynię! Tak, chłopaki ze skrzynką już biegli po skrzynkę, widziałem. Powoli, panowie, powoli. Port! Dawać naprzód! Idźcie dalej! Do wszystkich mamy czwórkę. Gdzie jest piątka? Panowie ze skrzynią do respa dawać na razie. Wycofajcie się kawałek.
Dobra, pół.
Idziemy sprawdzić.
To wyjdźcie tej czwórki, to pilnujcie tej czwórki.
To już lepiej jebać piątkę i iść kurwa ściągać ten.
Ty, a zobacz do tej skrzyni, jaki kolor ma taką dobrze.
Chuj wie jak bez
To chodźcie we dwóch z nami, pójdziemy w pięciu. Chłopaki, idźcie pilnować tej czwórki tam na dole, co?
Bo zablokujemy im numer po prostu, tak?
Ale my nie wiemy dokładnie, gdzie ona jest.
Tam chłopaki siedzą nasi, zobaczycie. I zapytacie, to oni wam powiedzą. Przy kamieniu, nie?
Czyli tutaj już, tak?
I w lewo tam na dół. Tak jak żeśmy przyszli tutaj. O, dobra, dzięki.
Idziemy, no zobacz.
A my szukamy piątki, kurwa, no bo co? Jak mówi, że na stówę, kurwa, była piątka, a nie była.
To on kurwa już wali, zobacz.
Nie, tam jest nasz.
Słuchajcie, tam, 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 tam.
Widzę, tam jest jeden, tam jest jeden.
Ja ich nie widzę.
Ruszył się akurat, więc nie sądzę. Ale młóci. Dostał. Dostał. Doskoczyć do następnego drzewa, tego po prawej? Tak.
Widzisz go? Nic nie widzę, wiesz? Gdzie jest ta piątka?
Ale tu było nasza ten. Trójka. Uwaga z góry. Lewej.
Co jest?
Nie widzę.
Nie wiem, gdzie jest ta piątka, chuja. Dostał, dostał. A to nie wiem, ja to też do niego strzelałem, to nie wiem, od kogo dostał.
A, tu jest.
Widzę tu. Ja pierdolę, tak blisko.
Czekaj, robię, szukam gości. Widzę, ale to jest chyba...
Dobra, dobra.
Włączmy może zasłonę, bo jak weźmiemy piątkę, a oni nie wzięli, to mamy...
Ale było że jest obowiązek, że mają dwie osoby.
A, kurwa, dobra, zapomniałem.
To dwie osoby muszą być. Dwie osoby.
No, rzuć. Dobra. Złap. Dobra, dobra, tu jesteś. Jak to się odkręca?
Dostałem!
A! Dostał! Dwóch do wyjęcia skrzyni teraz. Powiedz mi mocny, jakim cudem myśmy tego kurwa widzieli.
Bo one były dwa obok siebie. I dwie takie same cyfry były obok siebie.
2 godziny jedna i druga drużyna chodziła koło kurde, koło swoich i nie widziała.
Swojego...
Dobra, ja muszę się ewakuować stąd.
Dobra, od brzegu dzięki za grę. Tak, po prostu, dzięki Marwoj. A. Nero, nie śpi. Dzięki za grę. Dzięki. Dzięki.
Na koniec dzięki za organizację Airsoft Trójmiasto.
<laughs> Rambo, mocny. Chwila.
Na dole link do ich grupy, gdybyście chcieli zobaczyć, co tam się dzieje na bieżąco. Dzięki Sztorm, że mogliśmy zagrać razem jak zwykle. Dzięki wszystkim widzom, że dotrwaliście do samego końca. Mam nadzieję, że odcinek był dosyć fajny, trochę długi, ale fajny. Mi się sam podobał. To była dobra niedziela, to była dobra pierwsza niedziela miesiąca. Zostawcie łapkę w górę, komentujcie, pamiętajcie zostawić komentarz, to ważne. Dzięki za dziś, widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć.